Tytułem, o jakim będzie mowa, to legendarna i filarowa zarazem produkcja, jeżeli mówimy o anime, czyli Mobile Suit Gundam, potocznie też zwany Gundamem 79. Mówimy tu o pierwszej odsłonie Gundama. Mówimy tu o Gundamie, od którego wszystko się zaczęło. Więc zaczynajmy. Mobile Suit Gundam. Ilość epizodów 43. Wydawane było to w latach 79, 1979 i 1980. Zaliczane jest to do akcji militarnych, sci-fi, kosmos, mecha. Dodałbym trochę dramat od siebie, dodałbym oblicze wojny, taki tag, jeżeli można by to tak nazwać. I dodałbym, że nie jest to seria dla typowego oszołomionego odbiorcy, niefortunnie czy fortunnie, ale o tym będziemy mówić dopiero dalej. Więc zapraszam na przygodę z legendą, jaką jest Mobile Suit Gundam. Wprowadzenie fabularne. Troszkę zastanawiam się, jak wam tutaj rozegrać wprowadzenie fabularne tak, aby za dużo nie zaspoilerować, ale też dać wam dobre poczucie tego, z czym przyjdzie wam się zmierzyć, jeżeli się zdecydujecie. Więc cała nasza fabuła zaczyna się z naszym potencjalnym głównym bohaterem, już sobie sprawdzam, jak on się nazywa, Rei Amuro, który chce być inżynierem. Nie ma on nic wspólnego na chwilę obecną z mechem i tak dalej, aczkolwiek jest zainteresowany mechaniką, jest dosyć młodym nastolatkiem, którego ojciec gdzieś tam pracuje w armii, on do końca nie wie, czym jest. Nie pamiętam niestety, co się z matką stało i nie wiem, czy w serii jest to nawet wyjaśnione. W każdym bądź razie no jest on tym mechanikiem, inżynierem, jakby tego nie nazwać, który lubi składać różne rzeczy. Nagle okazuje się, że w miejscu, w którym mieszkają, dochodzi do ataku. Zaatakowane jest ono przez Zeon. Tak? To jest cała jakaś nazwa tego, to się Principality of Zeon nazywa, ale skrócimy to do Zeonu. Ta ziemska federacja, której on jest jak gdyby częścią, gdzie żyją w kosmosie na jakiejś stacji, ta stacja jest zaatakowana, ponieważ okazuje się, że ta stacja rozpoczęła development, czy kończy development tak zwanych mobile suitów Gundamu. Ten Zeon już wcześniej posiadał coś podobnego, posiadał swoją wersję mecha, aczkolwiek tutaj byli troszkę zaniepokojeni tym i chcieli, że tak powiem, zabić w zarodku tą kompetytywność, którą miały im dać właśnie Gundamy.
No więc ta stacja jest zaatakowana, dochodzi do wielkiej batalii, ginie masa ludzi, masa cywilów, masa niewinnych. Tam mamy w międzyczasie jeszcze pokazaną przyjaciółkę naszego głównego bohatera, która mu pomaga, są tam ratowani. No i dochodzi do niewesołej sytuacji, gdzie właśnie piloci zostają zabici, którzy mieli pilotować tego Gundama, a stacja jest bardziej jednostką badawczą, czy powiedzmy stacją kolonizacyjną, niż po prostu stacją, która jest przygotowana do walki. No i nasz młody Amuro, patrząc na to, co się dzieje, postanawia wsiąść do Gundama i spróbować go pilotować. Dochodzi tutaj oczywiście do pewnego starcia, on w końcu odpala tego Gundama, walczy z tymi żołnierzami tego Zionu. Udaje mu się ich tam pokonać, no i tak zaczyna się praktycznie cała nasza przygoda. Tutaj powinienem jeszcze wspomnieć, że ta stacja zostaje zniszczona i oni uciekają na takim statku kosmicznym. Niestety musicie mi wybaczyć, nie pamiętam imienia tego statku kosmicznego. Może jeżeli sobie znajdę gdzieś, to wam napiszę. W każdym bądź razie tak się zaczyna cały Gundam. Zaczyna się dosyć niezłą dramą i okrucieństwem, aczkolwiek idąc dalej w serię zobaczymy, dlaczego tak to zostało wszystko rozegrane. Więc to by było tyle wprowadzenia fabularnego do Gundama. Postacie. I postaci głównych mamy dosyć sporo, bo tak naprawdę można by tutaj wymienić praktycznie większość ekipy tego statku kosmicznego, na którym oni będą mieli swoją bazę. Aczkolwiek przede wszystkim głównymi dwiema postaciami, które są moim zdaniem najważniejsze, i będzie Amuro i będzie Char. Char jest jego jak gdyby nemezis, jest jego absolutnym przeciwnikiem, a Amuro jest właśnie naszą główną postacią. I co do samego Amura, jest on właśnie przykładem takiego bohatera, nie, najlepszym porównaniem by było to, co mieliśmy pokazane w Ewangelionie w postaci Shinjiego. Czyli mamy młodego człowieka, który jest zrzucony w bardzo nieprzyjazne mu okoliczności i stara się jakoś w nich odnaleźć. Mamy tu pokazane różne jego przemiany osobowości, PTSD, jego zmagania się z rzeczywistością, w jakiej stoi, itp., itd., jego problemy emocjonalne, osobowościowe, ich zmiany, co jest bardzo fajne i naprawdę bardzo dobrze się odbiera. Jeżeli mówimy o samej osobowości, jest ona ciężka do określenia, ponieważ wraz z progresem epizodycznym ona się dosyć intensywnie zmienia. Z gościa, który nie może sobie poradzić z okropieństwem wojny, do człowieka, który jest gotowy poświęcić swoje życie bez sekundy zawahania w imię w sumie niczego, do gościa, który się staje jakimś fanatykiem, z gościa, który potem przechodzi w coś ala pewien mesjanizm, nie mesjanizm. No jest tego tutaj dużo i można by tak naprawdę poświęcić osobny materiał rozmowie o właśnie głównym bohaterze. W każdym bądź razie najważniejsza rzecz do wzięcia z tego jest, że główny bohater jest postacią dość mocno kompleksową.
Aczkolwiek tutaj należy dołożyć to, że prawdopodobnie tą kompleksowość dostrzegą osoby dorosłe, czy już z pewnym doświadczeniem oglądania, bo tego, czego nie powiedziałem, jest to, o czym mówi też sam autor tej produkcji, że nie jest ona skierowana za bardzo, no może nie, że nie jest skierowana, nie jest ona łopatologiczna, tak jak większość produkcji w dzisiejszych czasach, tylko są tam pewne smaczki powrzucane i jeżeli odbiorca jest w stanie się ich dopatrzeć, jest w stanie je złapać i zrozumieć, to będzie miał bardzo przyjemny odbiór. To będzie też ważne, jak będę mówił albo nie będę mówił o różnych recenzjach i odbiorze tej serii, ponieważ po tym widać, kto tak naprawdę ją oglądał, a kto, że tak powiem, pobieżnie przeleciał. Mniejsza. I drugą ważną postacią jest, trochę się dygresja taka zrobiła, jest Char, który jest jego przeciwieństwem, jest wyszkolonym żołnierzem, można powiedzieć może nie generałem, ale przywódcą, który rozumie, że tak powiem, militaria, strategię itp. itd. Ma tam jakąś swoją własną ideologię i się ciągle będzie, że tak powiem, będą ciągłe utarczki między nim a właśnie naszym Amuro. Nie będę się rozwijał o jego osobowości, dlatego że musiałem to mówić o jednej z ważniejszych rzeczy związanych z fabułą. Nie chcę wam zaspoilerować połowy serii czy zakończenia nawet, więc odpuszczę. W każdym bądź razie równie interesująca i ciekawa postać z fajnymi dosyć motywacjami. Myślę, że to było wszystko tytułem postaci. Przejdźmy do plusów i minusów. Więc plus i minus. PTSD. Tak, i to jest jedna z najfajniejszych rzeczy, których nie widziałem od bardzo dawna albo nie kojarzę sobie w anime, żeby to było dobrze przedstawione. PTSD jest tu naprawdę bardzo fajnie przedstawione, szczególnie w postaci tego Amura i jego właśnie przeżyć, doświadczeń z okropieństwem wojny, z walką, ze śmiercią, z zemstą tego, że ktoś go obwinia za czyjąś śmierć i się chce na nim mścić. Jest to bardzo fajnie rozegrane i jest to pokazane dosyć dosadnie. Aczkolwiek wielu ludzi tego nie złapie, dlatego że nie jest to pokazane w sposób mocno wizualny. Jest tutaj dużo więcej, że tak powiem, słownej gry, w którą trzeba się wgryźć, żeby to złapać, niż łopatologicznej wizualności, tak bym to ujął. Mistrzowski oldschoolowy opening, no to tak, jak będziecie oglądać, to będziecie wiedzieć, o czym mówię, jeżeli nie, no to trudno. Pomimo braku wizualnej brutalności seria się nie patyczkuje i pokazuje okropieństwa wojny i okupacji. Tak, i to mi się bardzo podobało, bo właśnie nie mamy tego, tak jak to teraz serie próbują wygrać, że wiecie, krew się leje, głowy się obcinają i tak dalej, itp. itd. Nie, tutaj mamy dużo bardziej pokazane to w sposób dystyngowany i w sposób, który można by poruszyć trudny temat, ale jednocześnie tą serię przedstawić dla dzieciom, tak jak była założona. To jest w ogóle to, że ja bym tą serię klasyfikował trochę jako baśń jednocześnie dla dzieci i dla dorosłych, ponieważ i jedna, i druga grupa docelowa może bardzo różne rzeczy stąd wyciągnąć. Jestem pewien, że młodsi odbiorcy wielu rzeczy tu nie złapią, które na przykład osoba dorosła oglądająca będzie w stanie wyciągnąć. I tak jak mówię, to okropieństwo wojny i okupacji jest tutaj dość dosadnie pokazane, szczególnie w pewnych wymianach krótkich zdań. To nie są jakieś tam bardzo długie sekwencje, nie wiadomo co.
Ale na przykład przytoczę taki fragment, gdzie jest matka z dzieckiem, która chce wrócić do swojej rodzimej wioski i tak dalej. Jej mąż został zabity właśnie w wyniku tam, bo jak był partyzantem, mniejsza. No i ratują po drodze dwóch żołnierzy tej jego właśnie, tej frakcji Zajonu. No i ona się pyta, że tutaj jest gdzieś miasto, ona chciałaby tam wrócić, a ci żołnierze jej mówią, że tak naprawdę oni bombardowali to miasto i teraz jest tam pustynia zamiast miasta. I to właśnie pokazuje takie no masakrę, jaką jest wojna, tak? Że wojna jest piekłem. I jest bardzo, bardzo dużo takich smaczków, co mi się podoba i tak dalej. Postacie, które nagle są zmuszone stanąć naprzeciwko siebie, a były ze sobą jakoś związane itp. itd. Jest tego masa, jest to dobrze, dobrze zrobione. Główny bohater jest bardziej autentyczny niż większość postaci. Tak, i główny bohater mi się bardzo podoba, jest bardzo namacalną postacią, ma oczywiście swoje wady, ale jest taki mięsisty i żywy, tak? Nie jest on naszym typowym, kurwa, brzydko mówiąc, robotem z mecha, który icha, co nie, wsiadamy, mordujemy ludzi, kurwa, garściami, straszne rzeczy się dzieją, nie rusza mnie to totalnie. Nie, mamy pokazany jego dramat, jego rozterki, to, że na przykład kiedy ma tą swój okres PTSD, on nie może spać, bo mu się śnią te rzeczy, które tam gdzieś zrobił. No rzeczywiście jest to w namacalny sposób pokazany. Może troszkę miejscami upośledzony bym powiedział, ale to wynika bardziej tutaj z problemów produkcyjnych, o których będę mówił później. Brak wizualnej sieczki zmusza do myślenia, będąc jednocześnie przyćmionym przez tempo serii. Tak, i wizualnie nie mamy tutaj jakiegoś, wiecie, ostrej masakry i tak dalej, krew się nie leje, jest to raczej gdzieś rzucone na bok. Ale tak jak mówię, właśnie w rozmowach, w kontekście tego, co jest przedstawione, jest bardzo dużo, że tak powiem, okrucieństwa i brutalności. Seria pięknie się zestarzała, tak, i tu musiałbym powiedzieć, że dużo bym dał za to, żebyśmy dostawali produkcję tej półki i właśnie z takim jakimś podejściem trochę głębszym niż to, co dostajemy obecnie. Pojedyncze odcinki mają w sobie więcej materii niż całe współczesne serie. Tak, i to jest bardzo okrutny podpunkt pokazujący właśnie, gdzie żeśmy zeszli. Wizualnie jest ok, pomimo wielu wpadek. Mi personalnie bardziej odpowiada taka grafika niż wiele współczesnych fotobaszy. Tak. I tu należy pamiętać, że to jest 79-80 rok z gównianym budżetem, o czym też będę mówił za chwilę. I no wygląda to w miarę fajnie. Oczywiście są zapętlone animacje, powtarzające się, wykorzystywane te same kadry, ale dobrze to dla mnie przynajmniej wygląda. I widać, że ktoś rzeczywiście tu włożył czas i serce w to, aby to w miarę dobrze wyglądało. Pokazuje ludzką naturę bez ściemniania i nieidealistycznie. Tak, i to a propos właśnie tego wszystkiego związanego z wojną i tak dalej, problemów, konfliktów, starć ideologicznych, które się pojawią, na przykład pewnych konsekwencji, jakie będą pokazywane. Tu w jednym miejscu jest po prostu taka głupota, ale o tym będę mówił za chwilę.
Postacie poboczne obwiniają zazwyczaj głównego bohatera, nie widząc własnych porażek, nieudolności oraz zapominając o niezliczonych momentach, kiedy ich ratował. Środek serii. Tak, i to jest bardzo ważny podpunkt, dlatego że to był moment, w którym ja byłem gotów, brzydko mówiąc, pierdolnąć serię, dać jej jeden i już w życiu tu nie zaglądać. Brzydko mówiąc, zagryzłem tylko zęby, żeby dotrwać do końca i zjebać tą serię. Po tym, co się wydarzyło w środku serii. Mianowicie, troszkę wam zaspoileruję. Jest moment, gdzie ta ekipa tego statku, jej kapitan, który został wybrany przez czysty przypadek i tak naprawdę nigdy się na tym nie znał i nie bardzo sobie z tym radzi, postanawia zamienić naszego Amuro z pilota Gundama, z tego, żeby już nie pilotował Gundama, ponieważ on nie jest żołnierzem. I tu właśnie pojawia się cały burdel, że tak powiem, dziwnej jakiejś ideologii japońskiej, której nie jestem w stanie zrozumieć i pluję na to, co tu jest zrobione, gdzie wszystkie postacie go rypią za wszystko, zapominają o tym, że ten chłop ratował im dupę na każdym możliwym aspekcie, był ciągle wysyłany do walki itp. itd., a jest on jeszcze dzieckiem, które nie było nigdy do tego przystosowane bądź wyszkolone. I jest to po prostu masakryczne w odbiorze. Nie dziwię się, że większość ludzi na przykład w tym momencie rzuca serię. Jestem absolutnie w stanie to zrozumieć. Czasem powtarzają się animacje, sekwencje, to już mówiłem wcześniej. I jak słyszę niektóre typowo japońskie moralizatorskie pierdolenie, to mi się nóż w kieszeni otwiera. Rzekomo po to, aby główny bohater się rozwinął. Tak, i to jest a propos właśnie tego środka, czy potem jakichś mądrości, jakie niektóre postacie zrzucają naszemu głównemu bohaterowi, to po prostu nie wierzę w to, co tam było zrobione. No są to kurwa takie brednie, że dawno takich nie słyszałem. I tutaj też się nie dziwię ludziom, którzy nie są w stanie przebrnąć tej produkcji za to, albo po prostu ją rzucają, bo są no po prostu straszliwe, straszliwe brednie. Sporo dramatycznych momentów i motywów. Powtarzająca się koncepcja odcinków, tak, czyli mamy zapętlenie tego, że dochodzi do jakiejś konfrontacji, jest popchnięcie troszkę wątku głównego albo wątku pobocznego i zamknięcie odcinka, tak. O to się będzie bardzo często powtarzało i niektóre te odcinki czuć troszkę, jakby były takimi filerowymi fragmentami, aczkolwiek jest w nich dalej jakaś tam materia zawarta. Progres postaci, tak. I widać, że te postacie, przynajmniej niektóre, podczas trwania serii się zmieniają. Zrobione w na tyle dobry sposób, że da się z tym jakoś utożsamić czy zaakceptować to jako rzecz naturalną. Brak zapychaczy, tak. Nie mamy żadnych takich typowego fileru, nie mamy rzeczy, które się wydają totalnie niepotrzebne i po prostu zrobione po to, żeby były, co jest fajne. Każdy odcinek napakowany jest akcją. Z początku fabuła wydaje się banalna, ale z czasem się zagęszcza. Sporo krótkich wątków pobocznych. Tak, i to by było wszystko, tak, co mam z moich plusów i minusów. Tutaj mam jeszcze takie swoje poboczne notatki, które gdzieś wygrzebałem, które też chciałbym uwzględnić w tej recenzji. Muszę sobie to tylko otworzyć. I tak, pierwszą ważną rzeczą, o której nie powiedziałem, to to, a często jest to mylone, że Gundam nie jest pierwszym anime mecha, aczkolwiek jest pierwszym anime o dużych robotach próbującym podejść do tematu w miarę realistycznie. Tak, i to jest dosyć ważne, ponieważ wcześniejsze podejście anime do mechów było bardziej troszkę takie wyabstrahowane i bajkowe. Tutaj mamy próbę podejścia coraz bardziej realistycznego, co wraz z rozwojem anime będzie coraz bardziej pchane. Ale Gundam jest tą pierwszą serią, która jak gdyby zapoczątkowała to. Mobile Suit z Gundama zainspirowane zostały przez tzw. Power Armor z noweli Starship Troopers z 1959 roku. Większość z Was pewnie kojarzy sobie film pod tym samym tytułem. Kiedyś było to puszczane w telewizji, nie wiem jak teraz. Książka nie czytałem osobiście, aczkolwiek zamierzam. Jest tam podobno bardzo dużo motywów, które są teraz szeroko powielane w koncepcjach sci-fi i związanych z podróżą z kosmosem, więc jestem ciekaw tego, jak to będzie wyglądać. Mechy zostały skonceptualizowane jako podobne do ludzi roboty, które miały przypaść do gustu dzieciom. Tak, i to widać w wielu miejscach, że jest coś takiego. Fabuła pierwotnie miała być znacznie mroczniejsza niż to, co dostajemy w serii TV. Mianowicie główny bohater Amuro miał umrzeć w połowie serii, co zmusiłoby jego przyjaciół do połączenia sił z ich Nemezis Char, ale i tak końcowo doszłoby do konfrontacji. Fragmenty tej koncepcji można znaleźć w filmach kinowych Zeta Gundamie oraz Char's Counterattack. No i tutaj jest właśnie to, że czytałem w ogóle jakiś wywiad z autorem tego i to, o czym mówiłem, że nie jest to seria łopatologiczna. Autor chciał tutaj, wychodził z takiego założenia, że on tutaj kładzie pewne rzeczy, ale on nie będzie odbiorcom tłumaczył tego, jakby byli niedorozwiniętymi dziećmi, tylko że jeżeli dadzą radę do tego dotrzeć i zobaczą to, to ich zysk. Jeżeli nie, no to ich strata. Kolejna taka ważna rzecz to, że Gundam miał olbrzymi wpływ na rozwój serii Macross, tak? I to, że wiele serii, jak na przykład Code Geass, bierze bardzo mocno z pierwszego Gundama. Dwie główne postacie, czyli Lulu i Suzaku, są tak naprawdę odwróconymi dwoma głównymi postaciami z pierwszego Gundama. I tutaj jeszcze pewne inne moje dopiski a propos produkcji i paru innych rzeczy. Gundam nie był popularny, kiedy został po raz pierwszy wyświetlony i o mały włos nie zostałby anulowany. Seria pierwotnie miała mieć 52 epizody, ale została ścięta do 39 przez sponsorów. Na szczęście dzięki nieustępliwości ludzi pracujących nad projektem udało się osiągnąć kompromis w postaci 43 epizodów. Tak, i to jest po prostu dla mnie kolejny szoker, że właśnie w Japonii serie, które teraz są po prostu legendą, kurwa, i fundamentem ich anime, przez ich rodzimy fandom są po prostu jebane. No, jest to dla mnie abstrakt. Evangelion pierwotnie też był porzucony. No, to jest, ja nie wiem, co ci ludzie tam chcą oglądać, ale to jest straszne właśnie, jeżeli czytam takie rzeczy, że serie, które naprawdę mają jakąś wartość i są, że tak powiem, kamieniem węgielnym tego gatunku, no okazuje się, że Japońcy byli zbyt głupi, żeby je dostrzec. Smutne, po prostu smutne. Do prawdziwego boomu produkcji przyczyniły się figurki, modele, które zostały bardzo dobrze przyjęte przez publikę. No nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. Jak czytam to, to mnie to po prostu zabija coś takiego, że no Seria, która rzeczywiście się przebijała i była naprawdę dużo, dużo bardziej prekursorska w wielu założeniach, okazuje się, że po prostu była zrąbana poniżej kiczu. No, nie, dobra, nie będę się rozwijał, bo się będę wkurzał. Gundam w przeciwieństwie do poprzednich serii mecha próbował być realistyczną produkcją o wielkich robotach na tyle, na ile było to możliwe. Świadczy o tym wykorzystanie helium-3 jako źródła energii, cylinder O'Neilla, czyli rozwiązanie problemu kosmicznego osadnictwa zaproponowane przez amerykańskiego fizyka i podobnie posiadające dość poważne podstawy naukowe. Nie jestem w stanie tego potwierdzić, aż tak głęboko się nie interesowałem, wygrzebałem tylko taki podpunkt, czy wykorzystanie wielu innych koncepcji związanych z kosmosem oraz podróżowaniem życiem w kosmosie, opartych na tezach naukowych dostępnych w tamtych czasach. I to jest fajne, że tak właśnie jest ten nacisk, czy ta próba stworzenia realistycznego mecha, która potem będzie powielana w bardziej lub mniej trafny sposób. Nie wiem, czy jest coś jeszcze, co chciałbym dodać w temacie Gundama. Jeżeli będzie, to dodam wam to po prostu w postaci adnotacji gdzieś tutaj albo i nie. W każdym bądź razie Gundam 79 jest serią nie dla każdego i seansem nie dla każdego. Tak naprawdę sugerowałbym to przede wszystkim obejrzeć weteranom czy koneserom anime. Na pewno nie jest to produkcja do oglądania dla przeciętnego widza anime. W życiu się z tym nie zgodzę. Nie będzie on w stanie przebrnąć przez ten seans, a nawet jeżeli, to będzie on dla niego dosyć mocną katorgą. Natomiast dla osób, które chcą, że tak powiem, poszerzyć swoją wiedzę o anime, czy zobaczyć pewien ważny fundament i kamień węgielny, tak jak już wcześniej mówiłem, anime, to będzie to na pewno dosyć ciekawa podróż. Może ona miejscami znudzić, ale na pewno będzie wartościowa. Moja końcowa ocena tej produkcji byłoby 8, właśnie szczególnie ostro ją jadę, bo chciałem dać wyżej, ale za to moralizatorstwo i te niektóre brednie, które się pojawiają w środku tej serii, na szczęście one potem znikają, to no niestety nie mogę dać wyższej notki. Więc to by było na tyle.